Masz wrażenie, że twoje dzieciństwo to jedna wielka biała plama? Kiedy próbujesz przypomnieć sobie jakieś ważne chwile, w głowie masz tylko pojedyncze, jakby wyrwane z kontekstu sceny? A może słyszysz od bliskich historie, w których podobno brałeś udział, a ty kompletnie nic nie kojarzysz?
To poczucie zagubienia, ta dezorientacja to nie jest twoja wina. I to absolutnie nie znaczy, że masz słabą pamięć. W tym filmie przyjrzymy się, dlaczego takie dziury w pamięci mogą być jednym z kluczowych sygnałów, że dorastałeś lub dorastałaś w domu z narcystycznym rodzicem. Zostań z nami, a być może wreszcie zrozumiesz, co tak naprawdę kryje się za tą pustką w twoich wspomnieniach.
Zanim jednak pójdziemy dalej, mała, ale ważna uwaga. Ten materiał ma charakter wyłącznie edukacyjny. To nie jest diagnoza ani terapia. Jeśli treści, o których mówię, mocno z tobą rezonują, proszę, zadbaj o siebie i pomyśl o rozmowie ze specjalistą. Zacznijmy od podstaw. Jak to w ogóle możliwe, żeby nie pamiętać całych lat swojego życia? Czy coś jest z nami nie tak? Odpowiedź jest skomplikowana, ale prowadzi do jednego, potężnego mechanizmu obronnego – dysocjacji.
Wyobraź sobie małe dziecko. Jego całym światem są rodzice. To od nich zależy wszystko. Jedzenie, bezpieczeństwo, miłość. A teraz wyobraź sobie, że w tym małym świecie uczucia tego dziecka są regularnie ignorowane, wyśmiewane, a nawet karane. Kiedy płacze, słyszy: nie histeryzuj. Kiedy się złości, słyszy, że jest niewdzięczna. Kiedy z dumą pokazuje swój rysunek, rodzic ledwo na niego patrzy, bo jest zajęty sobą. W takim środowisku dziecko błyskawicznie uczy się czegoś strasznego. Moje uczucia są nieważne. Co gorsza, są niebezpieczne. Prowadzą do kary, do odrzucenia, do lodowatej ciszy. A ponieważ ból tego odrzucenia jest zbyt wielki dla małego, wciąż rozwijającego się umysłu, psychika robi jedyną rzecz, jaka jej pozostaje, by ochronić to dziecko. Odcina je od tych uczuć.
To jest właśnie dysocjacja. Stan, w którym umysł oddziela myśli od emocji, a czasem wspomnienia od świadomości. Działa to jak psychiczny bezpiecznik, który wyskakuje, gdy napięcie jest nie do zniesienia. Twój umysł w akcie desperackiej ochrony schował bolesne wspomnienia do tak głębokiej szuflady, że straciłeś do niej klucz. Nie pamiętasz, bo pamiętanie byłoby zbyt bolesne. Nie czujesz, bo kiedyś czucie było zbyt niebezpieczne. Te luki w pamięci to nie jest wada. To dowód na to, że jako dziecko musiałeś znaleźć sposób, by przetrwać w emocjonalnie dewastującym środowisku. Ważne przypomnienie. Pamiętaj, że narcyzm to nie kwestia płci.
Tu mówimy o zachowaniach, o schematach, nie o kobietach ani mężczyznach.
Narcyz może mieć każdą twarz i każdy głos.
A jeśli mówimy on albo ona, to tylko dla uproszczenia, bo schematy nie mają płci. Jak w takim razie rozpoznać, czy za tą mgłą w twojej głowie stoi właśnie narcystyczny rodzic? Mamy dla ciebie listę sześciu sygnałów, które mogą na to wskazywać. Sprawdź, czy któryś z nich brzmi niepokojąco znajomo.
Sygnał pierwszy. Twoje dzieciństwo to pustka przerywana pojedynczymi scenami. To chyba najbardziej podstawowy sygnał. Kiedy próbujesz sięgnąć pamięcią wstecz, trafiasz na ścianę. Może pamiętasz jakieś pojedyncze obrazy, choinkę, stary rower, twarz kolegi z ławki. Ale te obrazy są jak przypadkowe zdjęcia rzucone na stół. Brakuje filmu, który by je łączył, brakuje opowieści. Nie masz pojęcia, jak wyglądał twój typowy wtorek po szkole, co czułeś, idąc spać, o czym rozmawialiście przy kolacji. Twoja przeszłość to nie jest film, to zbiór przypadkowych klatek, a między nimi jest tylko biała, pusta przestrzeń. To klasyczny efekt działania umysłu, który chronił cię, po prostu nie zapisując codziennego, przewlekłego stresu.
Sygnał drugi. Twoje wspomnienia są płaskie, jakby bez emocji. A co jeśli jednak coś pamiętasz? Zwróć uwagę na to, jak to pamiętasz. Ludzie, którzy mieli bezpieczne dzieciństwo, opowiadając o nim, często się ożywiają. Czują radość, nostalgię, czasem smutek. Ich wspomnienia żyją.
U dorosłych dzieci narcyzów bywa zupełnie inaczej. Nawet jeśli pamiętasz jakieś wydarzenie, na przykład rodzinne wakacje, to wspomnienie może być kompletnie płaskie. Jakbyś oglądał film przyrodniczy o obcej rodzinie. Znasz fakty. Byliśmy nad morzem, spaliśmy w tym hotelu, ale nie masz dostępu do uczuć. Gdzieś zniknęła cała ekscytacja, radość czy strach. Wszystko jest jakby za szybą. To dlatego, że jako dziecko musiałeś odciąć się od emocji, żeby przetrwać. Ten nawyk pozostał i sprawia, że twoja własna przeszłość wydaje ci się obca.
Sygnał trzeci. Mówisz, że miałeś normalne dzieciństwo, ale nie umiesz podać przykładów. To wyjątkowo podstępny sygnał. Wiele dorosłych dzieci narcyzów, gdy ktoś pyta o dzieciństwo, od razu odpowiada: wszystko było okej. Miałem normalny dom. Ale gdy poprosisz o jakąś ciepłą anegdotę, konkretne, miłe wspomnienie rozmowy z rodzicem, zapada cisza. Nie potrafią nic takiego przywołać. Dlaczego? Bo w narcystycznej rodzinie najważniejszy jest zewnętrzny wizerunek. Oficjalna wersja brzmiała: jesteśmy idealną, szczęśliwą rodziną. Dziecko uczy się tej wersji na pamięć i ją powtarza, bo jej podważenie groziło awanturą. A prawdziwe, często bolesne doświadczenia były zamiatane pod dywan. W efekcie w dorosłym życiu zostaje tylko ta pusta fasada normalności, bez żadnych prawdziwych wspomnień, które mogłyby ją wypełnić.
Sygnał czwarty. Nie masz pojęcia, co czułeś jako dziecko. Zróbmy taki mały eksperyment. Zatrzymaj się na moment i zadaj sobie pytanie, co najczęściej czułem jako dziesięciolatek? Radość, lęk, ciekawość, spokój? Jeśli w głowie masz pustkę, jeśli odpowiedź nie przychodzi naturalnie, to jest to potężna wskazówka. Bo w domu z narcyzem nikt nie pyta dziecka, a co ty czujesz? Twoje emocje są problemem. Liczą się tylko emocje i potrzeby rodzica. W efekcie nie uczysz się nazywać, rozumieć i akceptować tego, co się w tobie dzieje. Uczysz się to tłumić. Jako dorosły nie masz więc dostępu do swojego wewnętrznego świata z przeszłości, bo ten świat nigdy nie dostał prawa, by istnieć.
Sygnał piąty. Twoje nieliczne wspomnienia są przesiąknięte napięciem i lękiem. Nawet jeśli pamiętasz jakieś fragmenty, zastanów się, jaka atmosfera im towarzyszy. Czy jest to beztroska, czy raczej ciągłe napięcie i chodzenie na paluszkach? Dorosłe dzieci narcyzów często wspominają dzieciństwo jako stan wiecznego alertu. Pamiętają lęk przed dźwiękiem klucza w zamku, bo nie wiadomo, w jakim humorze wróci rodzic. Pamiętają poczucie winy za rzeczy, na które nie miały wpływu. Pamiętają wstyd, gdy zostały upokorzone przy innych. Te emocje, lęk, napięcie, wina i wstyd były tak wszechobecne, że stały się tłem dla całego dzieciństwa. I to właśnie one zapisały się w pamięci najmocniej, przyćmiewając i wymazując te nieliczne, beztroskie chwile.
I ostatni sygnał, szósty. Nie ufasz własnej pamięci. A może ja przesadzam? Chyba nie było aż tak źle. Pewnie coś mi się pomyliło. Jeśli takie myśli ciągle kołaczą ci się po głowie, gdy analizujesz przeszłość, to jest to najprawdopodobniej efekt wieloletniego gaslightingu. Gaslighting to taka forma manipulacji, w której ktoś ci wmawia, że twoja pamięć, zmysły i osąd są wadliwe. Zapraszamy do filmu o gaslightingu na naszym kanale. Narcystyczni rodzice są w tym ekspertami. Kiedy jako dziecko próbowałeś powiedzieć o swojej krzywdzie, słyszałeś: nic takiego nie powiedziałem, zmyślasz, jesteś przewrażliwiona. Powtarzane przez lata takie słowa dosłownie niszczą zaufanie do samego siebie. W efekcie jako dorosły ciągle podważasz własne wspomnienia i uczucia. Wątpisz w swoją wersję wydarzeń, bo nauczono cię, że nie można jej ufać.
Zrozumienie tych sygnałów prowadzi nas głębiej. Dlaczego narcystyczny rodzic w ogóle tak robi? Kluczem jest to, że osoba narcystyczna nie postrzega dziecka jako odrębnej istoty z własnymi potrzebami. Dziecko jest dla niej przedłużeniem jej samej. Ma pełnić funkcję, być wizytówką, powodem do dumy, źródłem podziwu. Prawdziwe ja dziecka z jego autentycznymi uczuciami, marzeniami i potknięciami jest dla narcyza niewidoczne, a nawet postrzegane jako zagrożenie.
Każdy przejaw indywidualności dziecka, jak smutek czy złość, jest traktowany jak atak na kruchą samoocenę rodzica. Dlatego w takim domu nie ma miłości bezwarunkowej. Jest miłość warunkowa. Kocham cię, gdy masz świadectwo z paskiem, jestem z ciebie dumna, gdy wszyscy cię chwalą, zwrócę na ciebie uwagę, gdy spełnisz moje oczekiwania. Dziecko uczy się, że aby zasłużyć na okruchy uwagi i akceptacji, musi zrezygnować z siebie. Musi stać się tym, kogo chce widzieć rodzic. Ta ciągła niewidzialność, to zaprzeczanie własnemu istnieniu, jest tak głęboką traumą, że umysł często po prostu wyłącza nagrywanie.
Jeśli wiele z tych sygnałów do ciebie pasuje, możesz czuć się teraz przytłoczony, smutny albo zły. To wszystko są jak najbardziej normalne i uprawnione reakcje. Ale pamiętaj, zrozumienie to pierwszy gigantyczny krok do uzdrowienia. A co możesz zrobić dalej? Po pierwsze, uznaj swoją prawdę. To, co czujesz, jest ważne. Twoje luki w pamięci nie są twoją winą. Były mechanizmem przetrwania. Twoja psychika zrobiła dokładnie to, co musiała, żebyś dał radę. Powiedz to sobie, nawet na głos. Moje doświadczenia się liczą. Moje uczucia są ważne, a pustka, którą czuję, jest dowodem na to, co przeżyłem, przeżyłam.
Po drugie, bądź dla siebie dobry. Nie zmuszaj się do pamiętania na siłę, to delikatny proces. Zamiast tego zacznij od małych kroków tu i teraz. Może spróbuj prowadzić dziennik, zapisując swoje obecne uczucia bez oceniania ich. Kiedy zaczniesz nawiązywać kontakt ze swoimi emocjami dzisiaj, te z przeszłości mogą zacząć bardzo delikatnie wypływać na powierzchnię.
Po trzecie, poszukaj wsparcia. Nie musisz przez to przechodzić w pojedynkę. Rozmowa z zaufanym przyjacielem, partnerem, ale przede wszystkim z dobrym terapeutą może zmienić wszystko. Specjalista, który zna się na traumie i na narcyzmie, pomoże ci bezpiecznie przejść przez trudną przeszłość, zrozumieć jej mechanizmy i wreszcie zbudować solidne poczucie własnej wartości. Pamiętaj, brak wspomnień z dzieciństwa to nie jest wyrok. To mapa, która pokazuje, gdzie w twojej przeszłości są głębokie rany, które potrzebują opieki. Celem nie jest odzyskanie wszystkich wspomnień za wszelką cenę. Celem jest odzyskanie siebie, twojego prawa do czucia, do własnej historii, do bycia autentyczną osobą, którą zawsze miałeś być.
Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, jeśli chcesz kontynuować tę podróż w głąb siebie, zasubskrybuj nasz kanał. Będziemy tu razem krok po kroku odkrywać te ścieżki.
A jeśli masz w sobie siłę, podziel się w komentarzu jedną rzeczą, która dzisiaj z tobą rezonowała. Nie musisz opowiadać całej historii. Czasem proste to o mnie albo sygnał numer cztery trafił w punkt. To wystarczy, by poczuć, że nie jesteśmy w tym sami. Stwórzmy tu bezpieczną przestrzeń, gdzie można poczuć się zrozumianym. Dziękuję, że tu jesteś.